Dzień dobry, dzień dobry. Kierunek Afryka i już niedługo pożegnam taką pogodę. Niestety te biedne zwierzęta zawsze mają przejebane w takich krajach. A teraz pokażę wam wynajmowany domek. To jest salon. To jest sypialnia. To jest garderoba. To jest kuchnia. A to jest łazienka. Pierwszy posiłek z rana, sałatka po libańsku. Jestem w parku Biolo i poradzono mi, abym skorzystał z usług pracownika, ponieważ teraz jest okres rozrodczy. Tu żyją małpy, które mogą być agresywne i pogryźć turystów. Natomiast pracowników znają, więc jeśli widzą turystę z pracownikiem, no to już wtedy nie atakują. Może coś w tym jest. Ten kokon, który widzicie na drzewie, to gniazdo czarnych mrówek. Wielka termitiera. A tutaj macie baobab. Jak nagrywałem, ona krzyknęła, ponieważ podobno kilkanaście centymetrów od moich stóp przepełznął wąż. Nieduży, ale jak zapytałem, no to powiedziała, że tutaj węże są jadowite, dlatego odradza się zbaczania ze ścieżki, ponieważ w tych liściach mogą żyć węże. Dużo ich nie ma, ale jednak są. Pora na obiadek. Kurczak i frytki.
Jak będziecie wymieniać pieniądze na dolary, to nigdy nie dajcie sobie wcisnąć takiego banknotu, tylko zawsze bierzcie taki banknot, ponieważ ten ma dodatkowe zabezpieczenie, a więc jego wartość wzrasta. W Afryce czy w Azji za taki banknot dadzą wam lepszą cenę niż za taki. W Gambii są często przerwy w dostawach prądu, więc wiele miejsc jest zaopatrzonych w takie oto generatory. Na samym początku zapomniałem powiedzieć, że na lotnisku w Banjulu jest taka jednorazowa opłata w wysokości dwudziestu dolarów, po uiszczeniu której możecie już iść na miasto. Kolacja. A tutaj widzicie baobaby w całej okazałości. Plaże Gambii. Masa tutaj starszych pań, takich jak ta, którą mijam, które to są w obrębie zainteresowania tak zwanych beach boyów, czyli lokalnych chłopaków, którzy całe dnie tutaj na tych plażach przesiadują, ćwiczą i starają się poderwać taką emerytkę z Europy. Ponieważ taka emerytka, nawet jak da im sto dolarów, to dla nich jest to dużo. I powiem więcej, dla lokalnych ta profesja to jest powód do dumy. A tutaj większość urlopowiczów to osoby bądź w średnim wieku, czyli takie czterdzieści plus, bądź osoby stare. Więc sami widzicie, oni cały dzień ćwiczą, aby być w formie, aby być wysportowani, a potem zarywają do takich starszych panien. To tutaj na plażach jest powszechne. A tutaj polecam soki z miejscowego marketu zamiast piwa. Patrzcie, idzie i się modli. O, zaraz go samochód jebnie. A jednak nie. Przydomowe drzewo bananowca. Miejscowa kanapka z wołowiną.
Dobrałem jeszcze takie kanapki z serem i z czosnkiem. Nawet są smaczne. Wczoraj opaliłem się na czerwono, bo byłem na plaży. Strasznie piekła mnie twarz i kark, więc kupiłem ten żel. Zapłaciłem pięćset dalasi, czyli trzydzieści złotych. Posmarowałem i jak ręką odjął. Oczywiście na czerwono jestem opalony, ale już tak nie piecze. A to książka, którą czytam, jak siedzę popołudniami w domu, bo popołudniami jest tak gorąco, że się nie wychodzi. To jest książka jeszcze z biblioteki mojego dziadka. Reklamówki, jakie w tutejszych sklepach otrzymujemy na zakupy, moim zdaniem są lepsze niż te, które otrzymujemy w sklepach polskich. Na śniadanie omlet z bekonem i herbata z mlekiem. Jak widzicie, tutaj jest pełno śmieci. Śmieci dosłownie leżą wszędzie. Nie ma miejsc, gdzie te śmieci można wyrzucać, składować. One po prostu leżą na poboczach, są palone i to bez względu na to, czy to są opony, czy to są plastiki. A mówimy o kraju, który jest zagrożony przez ocieplenie klimatu, przez zmiany klimatyczne. I te słowa kieruję do tych wszystkich eurokratów, którzy mają pierdolca na punkcie ekologii i uciskają narody Europy, które o, te, o tą ekologię dbają, natomiast nie robią nic, aby w takich krajach jak na przykład Gambia zmienić podejście miejscowej ludności, aby tych śmieci nie wyrzucali tam, gdzie stoją, aby były jakieś miejsca, gdzie te śmieci można składować, segregować, a na pewno nie palić po rowach. Jestem przed największym meczetem w Gambii, meczetem w Gunjur. Myślałem, że będzie gorzej, że te dzieciaki będą przeszkadzały w nagrywaniu, ale bardziej przeszkadza wiatr, który strasznie wieje i ciężko jest zrobić dobre ujęcie. Już wracam z meczetu. W tym meczecie pięćset dzieci uczy się Koranu. Jadę przez miejscową wioskę. W tej wiosce część mieszkańców jest konserwatywna i nie ma światła oraz toalet.
Tak wyglądają ulice Gambii. Serrekunda, główne miasto kraju, główny ośrodek turystyczny. Przyszedłem do restauracji, która normalnie pracuje od dziewiątej. Mamy dziesiątą trzydzieści. Wchodzę, patrzę, krzesła są poustawiane na stolikach. Tutaj nie było w ogóle ani jednego stolika ustawionego, więc pytam kelnerki, o której otwierają. Ona mówi, że mamy otwarte. Więc kazałem wynieść jej ten stolik, krzesło i zamówiłem. Jednym słowem, ekonomiści z nich i biznesmeni są zajebiści. Dopiero jak ja przyszedłem i zamówiłem, to zaczęli wszystko rozkładać. Kilka słów o Gambii. Jest to jeden z najbiedniejszych krajów świata, gdzie pięćdziesiąt procent eksportu są to orzeszki ziemne. Trzy czwarte ludności pracuje w rolnictwie. No i jak to bywa w Afryce, ludzie nie lubią być nagrywani na ulicach, więc jak na ulicy wyjmiecie telefon i zaczniecie nagrywać, to mogą krzyczeć, abyście przestali. Strasznie teraz czuć, że oni gdzieś na ulicy palą plastiki. Ot i taka sałatka oraz herbata z mlekiem na śniadanie. Jestem w pobliżu basenu z krokodylami i teraz pytanie, dlaczego te krokodyle są spokojne i nie atakują ludzi? Otóż dlatego, ponieważ mają amputowane języki, a więc nie jedzą wszystkiego.
Jadę teraz do Banjulu. Między innymi tą drogę budują Chińczycy wespół z firmami z Senegalu. Dużo teraz w Gambii jest inwestycji chińskich, jak i w całej Afryce. Ulice Banjulu. Mniejszy ruch niż Serrekunda, bo i miasto jest zdecydowanie mniejsze. Tutaj mamy popiersie wieloletniego dyktatora Gambii. Miejscowe jedzenie na wynos. Kompletnie nie chciałem się nagrywać głosówek w Banjulu, więc teraz opowiem, jak moja wycieczka do stolicy przebiegała. Byłem przed łukiem triumfalnym, który został wzniesiony w roku dziewięćdziesiątym szóstym na polecenie byłego dyktatora Gambii, który nakazał wznieść ten łuk triumfalny z okazji zamachu stanu, jakiego dokonał w roku dziewięćdziesiątym czwartym i w ten sposób przejął władzę. Za sto dalasi można wejść na trzy piętra tego łuku triumfalnego i podziwiać panoramę Banjulu. Byłem też przed meczetem króla Fahada. Miałem wejść do środka, dozorca wyraził zgodę, natomiast pojawił się jakiś duchowny w białej szacie, który powiedział, iż jako niemuzułmanin nie powinienem wchodzić do środka. Poparł go inny pracownik, tak więc ustawiłem kamerę w drzwiach i z tej pozycji nagrałem wnętrze meczetu. Wnętrze meczetu tak naprawdę jest praktycznie puste, jest to miejsce tylko do modlitw, nic tam ciekawego nie ma. Piękno meczetu to jest jego budowa zewnętrzna. Byłem też na miejscowym targowisku, natomiast tam nie nagrywałem, ponieważ Afrykanie nie lubią być nagrywani, a jeśli już wyrażą zgodę na nagrywanie, no to chcą, aby im za to płacić. Zawsze jak jestem za granicą, to znajdę jakiś stary pieniążek. To jest dwadzieścia pięć bututów. Po powrocie do Polski będę musiał octem wyczyścić i wtedy ten pieniądz będzie jako tako wyglądał. Abyście mieli świadomość, jakie jest przebicie na walucie, to dzisiaj wymieniłem sto dolarów i za te sto dolarów otrzymałem taką właśnie kupkę pieniędzy. Tu jest jakieś sześć tysięcy sześćset dalasi.
Tak wygląda ta prawdziwa Gambia, której nie zobaczycie w ofertach oficjalnych biur podróży. Piach, skąpa roślinność, bieda oraz straszny, prawie czterdziestostopniowy upał. Ale to chyba na korzyść. Jestem w parku Makasuto. Wstęp dla obcokrajowca to osiemset dalasi, dla Gambijczyka dwieście pięćdziesiąt. Jestem za tym, aby takie rozwiązanie wprowadzić także w Polsce. Jest ono ogólne, ogólnie przyjęte we wszystkich krajach Azji czy też Afryki, więc to nie powinno nikogo dziwić, że obcokrajowiec zawsze płaci więcej. Chciałem zrobić zdjęcie jednej małpie i mnie zaatakowała. Przewodnik powiedział, że one nie lubią kontaktu wzrokowego. Dobrze, że mam statyw ze sobą, w razie czego jest przed nimi ochrona. A, i te małpy to pawiany. Płynę przez park Makasuto. Jest napęd ręczny, czyli mamy wioślarza. I wy mówicie, że ja dla was nie ryzykuję. Zobaczcie, jak tu wszystko jest dziurawe. Ja teraz będę musiał po tym zejść. Patrzcie, jak tu jest wysoko. Widzicie? A to jest widok. Widok na panoramę. Teraz wracamy. Idziemy przez ten park, który ma czterysta hektarów. Podobno w okresie, w okresie deszczowym pełno jest tutaj węży. Teraz jest pora sucha, więc te węże wychodzą jedynie nocą na polowanie. A pawiany, jeśli widzą węża, to go atakują i zabijają. A po czym poznać aktywną termitierę? Ponieważ jest ona wilgotna, jak na przykład ta. Dowiedziałem się teraz, że trzy osoby, które zostały wcześniej przez węża w historii tego parku ugryzione, zmarły, ponieważ oni nie mają odtrutki. Posłuchajcie tych odgłosów lasu. A nie posłuchajcie, bo bachory. Kosztuje teraz wino palmowe. Ono obecnie ma zero procent. Jak postoi dwa dni, ma sześć procent, czyli tyle co piwo. A maksymalnie może sfermentować do dwudziestu procent.
Smakuje jak taki kwaśny sok. Kolacja. U niej ryba, u mnie kurczak. Często w Gambii są przerwy w dostawach prądu. Teraz właśnie prąd wyłączyli, więc mam nadzieję, że ta restauracja ma generator, bo tak jeść po ciemku to trochę kijowo. O, mamy już światło. Już jestem w Polsce. Przy wylocie z Gambii także będziecie musieli zapłacić dwadzieścia dolarów lub równowartość tej kwoty. Ja zapłaciłem tysiąc dalasi, ponieważ jeszcze trochę mi tej waluty zostało, a miejscowe kantory nie chcą wymieniać dalasi na dolary. Natomiast w drugą stronę bardzo chętnie Wam wymieniał. Dalasi to jest waluta śmieciowa. I już na sam koniec pytanie, czy w Gambii jest bezpiecznie? Tak, jest bezpiecznie, natomiast nie zaleca się chodzenia samemu po nocy. Natomiast w dzień będziecie zaczepiani i to będzie zaczepiani cały czas przez różnych natrętów, od taksówkarzy, po dzieciaki, które handlują jakimiś owocami, po czyścicieli butów, po jednoosobowe biura turystyczne, które chcą być waszymi przewodnikami, po ludzi, którzy chuj wie czego chcą, ale będą was zatrzymywać i zabierać wam czas. Bardzo ważna rzecz. Na lotnisku w Banjulu grzebią w bagażach, więc w tych bagażach nie przewózcie żadnych wartościowych rzeczy. Ja po przylocie do Gambii zobaczyłem, że mój bagaż był otwierany i po powrocie do Polski też zobaczyłem, że tam było grzebane. Tak więc żadnych wartościowych rzeczy w bagażach nie wóźcie. Ubrań wam nie zabiorą, kosmetyków wam nie zabiorą, ale jeśli macie elektronikę, no to może wam ta elektronika zginąć. I co do gospodarki Gambii, większość biznesów jest prowadzona przez obcokrajowców, czy to Europejczyków, czy to Azjatów. Taka właśnie jest Gambia.